Dzień dobry, cześć kochani, witam Was serdecznie. Nie bez powodu, powiem Wam, nagrywam bez makijażu, mogłyście się zdziwić, nie no, ale w sumie po tytule chyba nie. Uważam, że to jest jakby najprawdziwszy, najbardziej realny i najodpowiedniejszy sposób, żeby zachwalić jakąś moją pielęgnację. Coś, co chcę Wam pokazać, coś, co zmieniło moją cerę niesamowicie i powiem Wam, że ogromnie żałuję, że ja sobie nie zrobiłam jakichś zdjęć z przybliżeniem przed. Ja nie miałam żadnego koszmaru na twarzy, bo też od tego muszę zacząć. Ja nie miałam problemów z trądzikiem, jakiś, nie wiem, ogromnego problemu z trądzikiem, ogromnego problemu z przebarwieniami, ale to wszystko posiadałam. Przybliżę się kawałek do Was, żeby Wam pokazać. Ja tutaj miałam pod okiem i cały czas się narzekałam. Tu nawet widać jeszcze małe przebarwienie, tu widać małe przebarwienie i tu powiem Wam, zobaczcie, aż sine się wszystko zrobiło. Coś mi wyskoczyło, tak? No dosłownie sine jest dookoła. No tak to wygląda nie inaczej, cieszę się, że mam grzywkę, dlatego chcę Wam pokazać, że cery ja nie mam idealnej i pryszcze mi nagle przestały wyskakiwać, ale to jest po prostu niebo a ziemia, co było, a jest. Same się możecie przyjrzeć, ja w ogóle nie mam, miałam ogromnie rozszerzone pory i tutaj, i tutaj między brwiami. Tu miałam właśnie przebarwienia, tak jak mówię, również na czole. Zostało maleńkie tu i maleńkie tu. I jeżeli coś wyskakuje, tak jak tu mi właśnie się niestety coś robi, jak coś wyskakuje, to powiem Wam, że to po prostu momentalnie czuję, że wychodzi i się chowa. W ogóle odkąd zaczęłam stosować te kosmetyki, nic nie wyszło na wierzch, nie robią mi się żadne stany ropne, nic. Ja często się borykam wokół ust z jakimiś niedoskonałościami, no naprawdę jest po prostu magia, magia się stała. I słuchajcie, to nie jest film sponsorowany, mimo że te kosmetyki dostałam, więc ja muszę się chwilę wytłumaczyć. Tu Wam dam odnośnik, gdzie pokazywałam Wam taki haul z paczką, którą dostałam z sklepu Ilabi. Ja już Wam dawno mówię, że my już nawet z właścicielką tego sklepu jesteśmy na ty, więc Ilonka mi wysłała kosmetyki. I akurat ten zestaw mi wysłała jako taki dodatek, prezent, po prostu weź sobie przetestuj. No i skończyła się moja ta pielęgnacja, mówię, a sięgnę po to, no bo to brzmiało bardzo fajnie. No i od miesiąca już z haczykiem stosuję to codziennie rano i wieczorem. Dla mnie efekty są niesamowite. Ja stosowałam masę masek z witaminą C, masę kremów z witaminą C, kosmetyków, które miały usunąć te właśnie przebarwienia pociążowe, kosmetyków, które miały usunąć takie właśnie ślady po trądziku tu i tu. To powiem Wam, to jest po prostu pestka teraz, to prawie nic. No jakaś malutka kropeczka, trzeba się naprawdę z bliska przyjrzeć, żeby zobaczyć, że coś zostało. I to tak samo, co mi się tutaj tworzy, to po prostu, ja nie wiem dlaczego to się takie w ogóle sine dookoła zrobiło, nie mam zielonego pojęcia, ale ja wiem, że to po prostu wsiąknie i zniknie, bo ja to po prostu czuję. Wczoraj było to większe niż jest teraz. I pokażę Wam, co ja stosuję. Ogólnie ja zmywam twarz płynem micelarnym, zawsze innym. Powiem Wam, że skończył mi się mój z Bielendy i sięgnęłam po ten z Biedronki. Nawet nie patrząc, jaki on ma skład, to ma po prostu zmyć makijaż, taki początkowy, więc zmywam makijaż najzwyklejszym płynem micelarnym. I potem zazwyczaj myję twarz jakąś pianką. W tej chwili, no może Wam pokażę, żeby nie było. W tej chwili akurat taką z Nature Queen, oczyszczającą piankę do mycia twarzy. Jest to zawsze jakaś pianka albo jakiś żel i do tego też nie przywiązuję uwagi, bo ja nie założam, żeby te kosmetyki psuły albo polepszały moją cerę, w sensie te kosmetyki do mycia.
Jak już umyję twarz, to zawsze jest to tonik, jakiś serum, krem, tonik, jakiś eliksir, krem i tak dalej. Więc zawsze te trzy kosmetyki stosuję. No i te trzy kosmetyki zaczęłam stosować. Właśnie mówię, nie będę nic dzielić, tylko będę stosować całe to kombo razem. No i powiem Wam, że to jest po prostu odkrycie życia. Firma nazywa się Lynia. Mam nadzieję, że to dobrze czytam. Ja dostałam taki trzypak właśnie od Ilonki. Ja Wam dam, bo się do Ilonki od razu odzywałam, że słuchaj kochana, będę nagrywać o tym film. Po prostu to są jakieś hity. Ona mówi, kurczę, tak czekałam na Twoją opinię. No ja Wam powiem, że to jest po prostu jakiś, no magia, magia, nie kosmetyki. I ja dostałam to jako zestaw. To było razem spakowane i pisało nawet zestaw złuszczająco-rozjaśniający. Ale wiem od Ilonki, że można tą każdą rzecz kupić osobno, ale ja Wam powiem, że warto po prostu wziąć te trzy na raz, no bo ja nie potrafię powiedzieć, co działa świetnie i lepiej od drugiego. I mam tutaj tonik żelowy. Ogólnie jak tylko zaczęłam to stosować, to byłam zachwycona z tego względu, że nie muszę tego wylewać na wacik i jakby marnować produktu. Ja nie wiem w ogóle, czemu mam tendencję drapania się po szyi, jak dla Was nagrywam. Zauważyliście? Dobra, mniejsza z tym. Nie wylewam tego produktu na wacik, bo nie ma takiej potrzeby. Ja po prostu jedną pompkę wylewam na rękę i ona zamienia się dosłownie w żelową konsystencję, nie spływa nam z rąk nigdzie, nie marnujemy w ogóle tego produktu i ja po prostu wmasowuję, wklepuję w swoją twarz. I jeszcze w mokrą twarz, bo mówię tutaj o wieczorze, bo słuchajcie, ten akurat tonik powinno się stosować 2 razy dziennie, stosować maksymalnie 2 razy dziennie, o właśnie. Więc ja stosuję go, stosowałam go na początku przez pierwszy chyba tydzień, 2 razy dziennie, a teraz stosuję drugi tonik, akurat taki na rano. To też bez różnicy po prostu jaki, ale po prostu to za bardzo złuszcza, więc raz dziennie mi w zupełności wystarczy. Więc ja taki tonik po prostu po wieczornej takim zmyciu makijażu nakładam na dłoń, wklepuję w twarz i jeszcze w taką mokrą twarz właśnie sobie wylewam pół pompki tego serum. I to jest takie serum z taką pipetą, już mam połowę go. O, dosłownie pokażę Wam jaką ilość. O, taką ilość wylewam sobie na dłoń i wklepuję w twarz. Twarz jest taka dosyć tłusta, ale to jakby się raz, dwa wchłania i zaraz już po 5 minutach możemy nałożyć krem. I może zacznę w ogóle po kolei. Tonik ten żelowy jest złuszczająco rozjaśniający, ma kwas migdałowy 5% i glukonolakton 4%. Kwas hialuronowy, niacynamid, depantenol. Powiem Wam, co ma robić. Delikatnie złuszcza, poprawia koloryt oraz utrzymuje równowagę flory bakteryjnej. Działa łagodząco i nie podrażnia, reguluje wydzielanie sebum oraz delikatnie peelinguje. Czyni skórę wygładzoną, rozjaśnioną, jednocześnie poprawiając jej strukturę i koloryt. Jego delikatna, żelowa konsystencja ułatwia aplikację, zdecydowanie, pozostawiając na skórze nawilżającą warstwę ochronną. Naprawdę to jest, no, w życiu nie miałam tak fantastycznego toniku, naprawdę, no po prostu hit, sztos i po prostu cudo. Cud miód. A tutaj mamy serum, dokładnie olejek rozjaśniający, widzicie, myślałam, że to jest serum. Olej z róży, skwalan i olejek cytrynowy, kwas alfa-lipinowy, witamina C.
Skład jest bardzo krótki, więc to jest fajne. Serum rozjaśniające z kwasem alfa-lipinowym i witaminą C działa łagodząco i ujędrniająco. Utrzymuje równowagę bakteryjną i wyrównuje koloryt skóry. No zdecydowanie. I ja to też stosuję tylko na wieczór, czyli najpierw tonik, potem wyciskam pół pompki tego i po jakichś 5 minutach nakładam krem. Krem stosuję 2 razy dziennie, no i w zaleceniach jest stosować 2 razy dziennie. I krem jest to krem z kwasem migdałowym 5%, kwas migdałowy i algi, olejek cytrynowy, olej migdałowy i depantenol. Krem z kwasem migdałowym 5% to idealna propozycja dla każdego rodzaju skóry, a w szczególności z tendencją do pojawiania się wyprysków i zaskórników. Działa regenerująco i nawilża, przywracając ulgę oraz równowagę lipidową skórze, poprawia nawilżenie, ujędrnia i uelastycznia skórę. Utrzymuje równowagę bakteryjną, reguluje wydzielanie sebum oraz zmniejsza grubość warstwy rogowej, rozjaśnia przebarwienia. No po prostu ten krem działa cuda. Ja mam nadzieję, że on się szybko nie wykończy, bo trudno mi ocenić w ogóle, ile jego tam jest i ja stosuję jego również pół pompki. Czyli tej pompki nie naciskam w całości, tylko do połowy i to mi w zupełności wystarcza na całą twarz. Rano po prostu, bo ja właśnie zmywam wieczorem makijaż płyn micelarny, potem pianka, potem tonik, to serum i krem, robię tak od miesiąca. A rano wstaję, nie myję w ogóle niczym twarzy, tylko na wacik wyciskam tonik, ale myślę, że to jest chyba bez różnicy jaki. Mam akurat taki z Tołpy Dermoface, tonik z serum, 2 w 1. Wyciskam na wacik, przemywam skórę po prostu wacikiem tym razem i rano nakładam już tylko ten krem. Pod makijaż sprawdza się idealnie. No ja Wam powiem, ja dalej zachwalać będę kosmetyki Korany, bo wiecie, że ja słynęłam po prostu z polecania Korany z propolisem, bo jest genialna, ale moja skóra po jakichś 2,5 roku stosowania tych kosmetyków się do tego tak przyzwyczaiła, że po prostu zaczęła wracać do mojej starej cery. Tak, zaczęły mi się znowu pojawiać wypryski gdzieniegdzie. Mówiłam, kurczę, czy ja jestem przed okresem, co to się ze mną dzieje, coś się pozmieniało. A tu po prostu ja się nie mogę nadziwić, się cały czas macam, oglądam, dotykam, czy nic się pod skórą nie tworzy, bo normalnie jestem w szoku, naprawdę. I tu już otwarcie mogę powiedzieć po miesiącu stosowania, że to to, bo nic innego nie stosuję, tak jak tą piankę już stosuję od 2 miesięcy spokojnie, płyny micelarne zmieniam, tonik ten też już stosuję jakiś czas, to po prostu jedyne co zmieniłam to to i to jest po prostu no cudo, słuchajcie, cudo. Więc ja musiałam dla Was nagrać ten film. Ja wiem, że część z Was może pomyśleć, no jaka reklama, dostała, więc gada. Ale słuchajcie, ja nic za to nie mam, ja nie znam w ogóle firmy Lynia. Ja Wam linkuję to ze sklepu Ilabio, dlatego że ten sklep mi ciągle przysyła fantastyczne rzeczy. Ilonka mi wiecznie przysyła i to Ilonka zrobiła mi ten prezent, więc ja na pewno link Wam podam do sklepu Ilabio zdecydowanie. I tak jak mówię, każdą z tych rzeczy możecie kupić sami, jeżeli borykacie się z problemami takimi jak ja, czyli wyskakującymi zaskórnikami, rozszerzonymi ogromnie porami tutaj na nosie. No tego w ogóle nie ma, słuchajcie. No w ogóle nie mam rozszerzonych porów na nosie. Miałam takie pory, że nie macie pojęcia. No trochę mi się skóra świeci, bo ja nie powiem, no ale kurczę, to jest po prostu, no dla mnie, moje osobiste odczucia to jest idealna cera. Jak na moje warunki, jak ja potrafię po prostu mieć tą cerę, nie po polsku nie powiedziałam, ale bez różnicy, To jest idealna cera, naprawdę musicie mi wierzyć na słowo, a żebyście nie musieli wierzyć na słowo, specjalnie dla Was przychodzę bez makijażu i specjalnie Wam pokazuję też tragedię, która się wydarzyła na mojej twarzy, czyli nie jest tak, że nic się już nie pojawi, ale to jest po prostu no, bajka w porównaniu do tego, co było wcześniej. I co Wam mogę powiedzieć? Wszystkie te kosmetyki możecie kupić osobno, wszystkie możecie kupić w pakiecie, jeszcze raz to powtórzę, ale naprawdę no ja Wam serdecznie polecam, jeżeli borykacie się właśnie tak jak mówię z trądzikiem, rozszerzonymi porami, z przebarwieniami jakimikolwiek, pociążowymi, potrądzikowymi, no hit i cudo. I trochę się boję zaczynać pielęgnację z The Ordinary kosmetykami, które ostatnio dostałam. Też mnie one jakby kuszą tym wszystkim, bo boję się zepsuć tego, co mam dzięki tym kosmetykom. I ja na razie będę im wierna. I jedyne, w co będę inwestowała pieniądze, jeżeli chodzi o pielęgnację, to właśnie w ten zestaw. Mam nadzieję, że on się szybko nie wykończy. No powiem Wam, że serum mi się kończy, no mam połowę. Mam połowę miesiąc stosowania, więc trzeba powiedzieć, że on będzie tak na 2 miesiące. No ale to też nie jest źle. Też nie jest źle. Krem nie wiem jak, no i tonik też, myślę, że toniku tego sporo jest. Ja, tak jak mówię, na początku stosowałam 2 razy dziennie, potem zauważyłam naprawdę efekt złuszczania na maksa, dlatego że miałam tutaj skórki, mi odstawały tu, tutaj o przy brwiach, więc stwierdziłam, że to złuszczanie jest już ciut za mocne po prostu, nie mogę się pomalować, bo tych skórek pełno, więc zaczęłam go stosować raz dziennie i to w zupełności wystarczy właśnie wieczorem. No naprawdę dziewczyny, odkryłam hity, więc się musiałam tym z Wami podzielić. Mam nadzieję, że komukolwiek pomogą te kosmetyki, jeżeli zakupicie i będziecie tak samo zadowoleni jak ja. A jak nie, to po prostu mam nadzieję, że przyjemnie Wam się oglądało ten film. Cały czas mnie pytacie, co stosuję, co stosuję i cały czas mówiłam, że mam dla Was naprawdę niespodziankę, bo to jest po prostu hit i dalej tak uważam. Więc ja mojej pielęgnacji na razie nie zmieniam, stosuję to codziennie, niezmiennie od miesiąca i nadal mam taki zamiar. A Wam serdecznie po prostu polecam. To tyle, kochani. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!